RTBS oferuje bezczynszowe mieszkania na sprzedaż w nowej kamienicy zlokalizowanej w centrum Lubina przy ulicy Bema. Najwyższy standard, stylowa architektura, windy, garaż podziemny, atrakcyjne ceny. Szczegóły oferty dostępne są na stronie www.rtbs-lubin.pl lub pod numerem telefonu 76 746 32 55. Sprawdź naszą ofertę.
Wywóz odpadów, selektywna zbiórka odpadów, utrzymanie czystości i porządku. MPO. Dbamy o środowisko.
Budzący coraz więcej kontrowersji podatek janosikowy był jednym z tematów ogólnopolskiej konferencji, która odbyła się w Polkowicach. Stanowisko Związku Powiatów Polskich w tej kwestii musi być elastyczne, twierdzi szef związku Marek Tramś. Zrzeszamy przecież tak powiaty, które płacą, jak i te, które tych pieniędzy potrzebują.
Do Polkowic na siódmą konferencję pod tytułem Dobre praktyki w zarządzaniu starostwem powiatowym przyjechało 30 przedstawicieli z 18 powiatów, m.in. z Warszawy Zachodniej, Wrocławia, Krakowa, Nowego Targu czy Wadowic. Tego typu konferencje są dla samorządowców przede wszystkim polem do wymiany doświadczeń i dobrych praktyk zarządzania. Rozwiązania przetestowane przez jedne samorządy mogą być wykorzystywane przez pozostałych bez względu na różnice, jakie dzielą poszczególne powiaty.
Wymiana tych doświadczeń powoduje to, że lepiej się przygotowujemy do obsługi klienta. No to ustawodawca kładzie na nas przede wszystkim nacisk i zadania i to, co nas łączy, to te wspólne zadania nałożone ustawowo. Oczywiście powiaty są różne, one się różnią specyfiką, chociażby mój powiat, powiat wrocławski, który obejmuje dużo większą liczbę gmin, inne problemy mieszkańców, na inne jak gdyby zadania kładziemy większy nacisk niż chociażby powiat polkowicki. Są elementy, które nas łączą, ale są też elementy, które są zupełnie rozbieżne w codziennym działaniu.
Oprócz dyskusji na tematy benchmarkingowe była okazja także, by porozmawiać o problemach, z którymi borykają się samorządy. W związku z tym, że na konferencję przyjechali m.in. przedstawiciele powiatu warszawskiego, poruszono także kwestię janosikowego.
I te stanowiska muszą być elastyczne, bo one nie mogą po prostu potępić tych, którzy biorą, bo są sytuacje naprawdę trudne i ciężkie w niektórych samorządach powiatowych i tam wsparcie należy się bezsprzecznie. I są powiaty, tak jak powiat polkowicki, które te pieniążki przekazuje. Tu problem polega na tym, czy akurat źródłem dofinansowania i wsparcia tych słabszych samorządów, nie tylko powiatowych, ale i wielu, wielu gminnych, mają być inne samorządy. Czy to nie państwo powinno zabezpieczać środki poprzez odpowiednie dotacje wyrównawcze na funkcjonowanie tych organizmów?
Konferencje benchmarkingowe są organizowane przez Związek Powiatów Polskich cyklicznie, za każdym razem na terenie innego powiatu. Tym razem gospodarzem były Polkowice.